I mamy nieco konkretów na temat zapowiadanych zmian w górnictwie. I jest tego sporo. Jeśli chcecie się dowiedzieć, jak górnictwo wygląda obecnie, to zapraszam do obejrzenia moich tutoriali ustawionych na playliście. Przy okazji prześledzicie rozwój tej mechaniki, bo zamiast robić wszystko od początku, po każdej zmianie dodawałem po prostu kolejny filmik na zasadzie suplementu do poprzedniego. Teraz górnictwo przejdzie kompletny rebalans, tak by z jednej strony obniżyć próg wejścia do tej profesji, a z drugiej zwiększyć poziom wyzwania dla zaawansowanych graczy. Ponadto wprowadzone zmiany będą fundamentem dla ekonomii oraz craftingu. Zmianom uległy wartości wszystkich parametrów związanych z górnictwem. Od parametrów samych skał, przez głowice górnicze, moduły po gadżety. Dużo bardziej wyraźne są teraz zalety i wady konkretnych głowic i modułów. Dodatkowo parametry konkretnego sprzętu i konkretnych skał będą do siebie pasować i gracze powinni szybko odkryć, jakie zestawy sprzętu są najbardziej optymalne do wydobycia konkretnych surowców. I nie będzie już jednego uniwersalnego zestawu. Pojawi się zupełnie nowy minerał, Jenolite. Będzie dostępny wyłącznie w jaskiniach do ręcznego wydobycia. Głównie dlatego, że ze zebranych danych przez C I G wyszło im, że nikt nie kopie w jaskiniach, więc dodali nowy, podobno wartościowy minerał tylko tam dostępny. Zmienia się też rozkład surowców w Stanton. C I G chce mieć z jednej strony większą kontrolę nad złożami surowców w kontekście nadchodzącego craftingu i rozbudowy ekonomii, z drugiej ma to też być ciekawsze doświadczenie dla graczy, gdy zorientują się, że konkretne surowce są do odkrycia wyłącznie w konkretnych miejscach, a nie po prostu z różnym prawdopodobieństwem losowo rozrzucone wszędzie. Surowce zostały podzielone na standardowe i rzadkie. Surowce standardowe, jak żelazo, miedź i tak dalej, będą teraz występować w konkretnych lokacjach. Aluminium na przykład będzie dostępne tylko na księżycach Crusadera, a miedź na Microtechu. No oczywiście nadal będzie można je odkryć w innych miejscach, ale będą to śladowe ilości. Wyjątkiem będą pasy asteroidów, gdzie będą występować wszystkie surowce. Natomiast rzadkie surowce będą od tej pory występować wyłącznie w towarzystwie konkretnych surowców podstawowych. Pojawi się też zróżnicowanie masy konkretnych zestawów surowców i część rud będzie na tyle masywnych, że jeden statek sobie z taką skałą nie poradzi. Poprawiono też interfejs górniczy, dzięki czemu powinien być bardziej czytelny i mniej onieśmielający dla nowych graczy. Dodano też wskaźnik trudności skały, żeby gracz wiedział, czy w ogóle jest sens próbować ją rozbić w takiej konfiguracji statku, jaką posiada. I ostatnia zmiana to kopanie z załogą. Do tej pory większość górników preferowała kopanie prospektorem. Jeżeli już to było kopanie w grupie, to była to grupa prospektorów. Devsi chcą teraz zachęcić do korzystania ze statków wieloosobowych poprzez zmianę w parametrze niestabilności skały.
Fabularnie wytłumaczono to w ten sposób, że lasery w Argomole korzystają z jednego systemu sterującego i dzięki temu potrafią się zsynchronizować w taki sposób, że obniżają niestabilność skały, znacząco ułatwiając jej rozbicie. Z kolei brak takiej synchronizacji przy kopaniu tej samej skały przez kilka statków, jej niestabilność gwałtownie wzrasta. System pomyślany jest w taki sposób, żeby był dużym ułatwieniem dla jednego obsadzonego w pełni Argomole, natomiast bardzo doświadczeni gracze w prospektorach będą w stanie poradzić sobie ze zwielokrotnioną niestabilnością skały. Wszystkie te zmiany powinny wejść w życie w patchu trzy dziewiętnaście. I to tyle na dziś. Do zobaczenia w kosmosie.